Witaj serdecznie, Paweł Sygnowski kłania się z tej strony. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się, tak jak już powiedziałem wcześniej, metodą łańcuchową. Jest to odcinek bardzo ważny, jest to odcinek wręcz kluczowy dla tego całego cyklu szybkiej nauki. Z tego prostego względu, iż jeśli dobrze poznasz metodę łańcuchową, jeśli będziesz potrafił ją w praktyce zastosować, to nie będziesz miał żadnych problemów z jakąkolwiek z pozostałych mnemotechnik, czy to też tych y, łatwiejszych, czy to też po prostu trudniejszych od tej metody łańcuchowej. Dlatego gorąco namawiam, abyś naprawdę otworzył się na te informacje, które za chwilę przekażę i abyś praktycznie wykorzystywał je w swoim indywidualnym przypadku, gdyż tylko wtedy te informacje będą miały jakiś praktyczny wymiar, jakiś po prostu sens dla ciebie. Także serdecznie zapraszam do uważnego oglądania. Metoda łańcuchowa jest to zdecydowanie najprostsza, szalenie skuteczna i efektywna mnemotechnika, tak można powiedzieć, z prawdziwego zdarzenia. Generalnie służy ona do zapamiętywania informacji w postaci określonego szeregu, określonego łańcucha. Przy czym wszystko jest wszystko jedno dla tej metody, czy informacje znajdujące się w tym szeregu są w jakiś sposób logicznie ze sobą powiązane, czy też nie. I nie ma też znaczenia, ile tych informacji, ile tych elementów tego szeregu jest. Także jeśli chcesz zapamiętać dowolny szereg, taki łańcuch dowolnych informacji od przodu do tyłu lub też od tyłu do przodu, to metoda łańcuchowa jest właśnie idealną metodą, żeby to zrobić. Poszczególne elementy danego szeregu informacji zapamiętujemy za pomocą skojarzeń, którymi łączymy te wszystkie elementy w pewną całość, czyli barwną historyjkę składającą się z poszczególnych skojarzeń pomiędzy jednym elementem tego szeregu a następnym. Także tworzy się coś takiego jakby łańcuch następujących po sobie skojarzeń i stąd wywodzi się nazwa metoda łańcuchowa. Jak łatwo zauważyć, w metodzie łańcuchowej tworzy się skojarzenia pomiędzy jednym elementem danego szeregu informacji a następnym elementem. I tutaj pojawia się słuszne pytanie, ale co zrobić z pierwszym elementem danego szeregu informacji? A więc najlepiej jest, najlepiej jest ten element w jakiś sposób skojarzyć, powiązać go jakoś z samym sobą.
Podstawą tej mnemotechniki są oczywiście skojarzenia. No i tutaj generalna zasada, im te twoje skojarzenia będą bardziej dziwne, absurdalne, niecodzienne, idiotyczne, mogą być nawet głupie, tym lepiej dla szybkości i trwałości zapamiętania po prostu danego szeregu informacji. Z tego powodu, że jest to ta sztuka tworzenia skojarzeń jest tak istotna, tak bardzo ważna, gorąco namawiam Cię, abyś w tym momencie przypomniał sobie wszystko to, co już mówiłem, co już powiedziałem na temat sztuki tworzenia prawidłowych, dobrych skojarzeń, gdyż za chwilę będziesz miał okazję te informacje wykorzystać w praktyce. Zakładam, że przypomniałeś sobie już informacje na temat tworzenia dobrych, prawidłowych skojarzeń, gdyż teraz mam ćwiczenie do wykonania samodzielnie przez Ciebie. Załóżmy sobie, że wybierasz się na zakupy. Załóżmy również, że masz już przygotowaną listę rzeczy do kupienia i chcesz właśnie tą listę tych rzeczy, tych rzeczy do kupienia zapamiętać za pomocą metody łańcuchowej. Więc moja lista zakupów dla Ciebie wygląda następująco. Masz do kupienia mleko, makaron, monitor komputerowy, kufel do piwa, czapeczkę oraz grill. Sześć elementów. Zapamiętaj je za pomocą metody łańcuchowej, tak jak potrafisz. Wszystko jedno, jaki osiągniesz rezultat, po prostu zrób to, a rezultatem będziemy zajmować się w kolejnych odcinkach. Metoda łańcuchowa to pierwsza zainicjowana w tym programie mnemotechnika z prawdziwego zdarzenia. Służy ona do zapamiętywania dowolnego szeregu dowolnych informacji. Te zapamiętanie wygląda w ten sposób, że pomiędzy wszystkimi elementami danego szeregu tworzymy skojarzenia. I te skojarzenia łączą te wszystkie elementy w pewną całość, czyli barwną historyjkę składającą się z poszczególnych skojarzeń. Wiesz już również dobrze, że pierwszy element danego szeregu informacji musi skojarzyć z samym sobą. I w tej mnemotechnice najważniejsze są Twoje skojarzenia. Im one będą bardziej absurdalne, dziwniejsze, idiotyczne, głupsze, niecodzienne, tym lepiej. I to jest wszystko, to jest Ci potrzebne, aby zacząć używać tej metody w praktyce, w swoim konkretnym przypadku. Jeśli jeszcze nie masz takiej motywacji, to skuś się i spróbuj zapamiętać podyktowaną listę zakupów tą metodą. I po prostu zobacz, jak, jakie będą tego rezultaty. A gwarantuję Ci, że naprawdę bardzo mile się zaskoczysz uzyskanymi rezultatami. Jeśli tylko oczywiście spróbujesz.
Z uwagi na to, że niezmiernie zależy mi na tym, abyś bardzo dobrze opanował metodę łańcuchową w praktyce, gdyż jest to punkt wyjścia, jest to absolutna podstawa stosowania bardziej zaawansowanych technik, dlatego też w przyszłym odcinku zaprezentuję taki modelowy, można powiedzieć podręcznikowy przykład, w jaki można było zapamiętać tą listę zakupów za pomocą metody łańcuchowej. Ponadto też wskażę Ci najczęściej popełniany błąd przy stosowaniu metody łańcuchowej. Także naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo serdecznie namawiam i zachęcam do oglądania.